11 775 tysięcy złotych. Zakwalifikowały się dwa wnioski i Bank Gospodarstwa Krajowego udzielił powiatowi takiej promesy inwestycyjnej na realizację dwóch zadań. Pierwsze zadanie to jest budowa, modernizacja, poprawa jakości dróg powiatowych na terenie gminy wiejskiej Kętrzyn, a drugi wniosek dotyczy połączenia Mołtań z Tyntami, z Asunami i Świętym Kamieniem. Taki odcinek w gminie Barciany, który od 30 lat, jak kiedy rozmawiam z mieszkańcami tych miejscowości, mówią, że 30 lat czekali, że w ogóle ktoś przychylnie spojrzy na ich potrzebę połączenia tych miejscowości. Dzisiaj to jest fakt. Mam nadzieję, że posiadając już gotową dokumentację techniczną, będziemy w bardzo szybkim tempie i w bardzo szybkim czasie mogli ogłosić postępowanie na wyłonienie wykonawcy i po prostu realizację tej inwestycji. Tak jak już dzisiaj rozmawiając z Państwem powiedziałem, inwestycje drogowe, głównie tym na te wnioski był nastawiony powiat kętrzyński, to nie tylko jakość, komfort mieszkańców, ale to jest przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa. Nasze gminy mają też inne dodatkowe tematy. Wiele tych spraw związanych z modernizacją kanalizacji, ujęć wody, modernizacji sieci kanalizacyjnych, czyli tą całą sferę komunalną. I tutaj w obecności samorządowców, parlamentarzystów, zaproszonych gości chciałbym serdecznie podziękować pani senator, pani poseł, panu posłowi, ponieważ mam takie odczucie, ale to jest odczucie, które graniczy z pełnym przekonaniem, że dla was, przepraszam, tak się pozwoliłem zwrócić, powiat kętrzyński jest szczególnym terenem, obszarem naszego województwa i zawsze możemy liczyć na waszą pomoc, zawsze możemy liczyć na waszą życzliwość. My trochę, przyznam się szczerze, też brutalnie to wykorzystujemy, ciągle apelując, prosząc o to wsparcie, ale efekty są widoczne i tak jak powiedziałem na początku, nie są to efekty jakieś wirtualne, nie są to zapowiedzi, które nie materializują się, one są faktem i cieszymy się, bo z tego nie my samorządowcy, nie wójtowie, burmistrzowie, nie starosta korzysta, ale korzystają mieszkańcy naszych samorządów, za co serdecznie, publicznie Państwu dziękuję. Być może przejdziemy do takiej konwencji, że poproszę teraz o komentarz do tych moich słów panią senator.